Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F jeden zespołu Ferrari z kolekcji fizi Publishing. Spokojnie, spokojnie, za chwilę wrócimy do Eleanor, która będzie wychodziła w środy, ale najpierw muszę troszeczkę nadgonić odcinki z naszego transportera. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera szesnasty numer kolekcji, a potem złożymy sobie hamulce przednie. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer szesnasty zawiera opona gumowa, kołpaczek Iveco na felgę, plastikowy, zaślepka piasty, kołpak plastikowy, felga pla-, y, metalowa, dwie sztuki piasty koła metalowe, lewy zacisk hamulcowy plastikowy, pneumatyczny siłownik hamulcowy przedni lewy plastikowy, tarcze hamulcowe jeden, dwie sztuki plastikowe, tarcze hamulcowe dwa, dwie sztuki plastikowe, zwrotnica lewa metalowa, ramię układu kierowniczego hmm, chyba metalowe, lewe ramię zwrotnicy chyba metalowe, prawy zacisk hamulcowy plastikowy, pneumatyczny siłownik hamulcowy przedni prawy plastikowy, zwrotnica prawa metalowa, prawe ramię zwrotnicy metalowe, dwa krążki prawdopodobnie plastikowe i pięć zestawów śrubek. Poza tymi elementami przyda się jeszcze miska z ciepłą wodą, ale to już później. Z gorącą wodą, nie ciepłą. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszej kolejności to, co jest w instrukcji, to mamy wziąć to koło, które mieliśmy w numerze drugim, czyli prawie że na samym początku, i mamy zdjąć i ten kołpak. Tak, on jest tylko na wcisk. Ok, ściągnięty. To mamy ściągnąć. Ten kołpaczek, który tylko tam jest, nawet nie przyczepiony, też ściągamy i musimy też odkręcić piastę. O dziwo. I mamy ją generalnie wymienić. Tak, mamy wymienić tą piastę na nową. Nie wiem w jakim celu, o co chodzi. Niestety nie jest to wyjaśnione.
Piszą po prostu, żeby to zrobić, więc te śrubki idą, że tak powiem, do wyrzucenia. Piasta też do wyrzucenia. Naprawdę nie widzę w tym celu, więc może ktoś z Was mi to wytłumaczy. I mamy zastąpić to nową piastą, która jest, która różni się ilością tych, tych takich imitacji śrubek. Tu jest ich mniej. Może dlatego, żeby było lepiej odwzorowane. Może tu o to chodzi. No dobra. Też tak może być. Znawcy ciężarówek, wypowiedzcie się, proszę. Cztery śrubki B M. Jeszcze jedna? Jest. <clears throat> Troszkę mi się ślizga ten. No ale dobra. Wymienione. I na razie tak to zostawiamy. Kołpaczek na to gdzieś tam idzie na boczek. I teraz mamy tak zwany pierwszy krok. W pierwszym kroku bierzemy sobie dwie części tarczy hamulcowej i po prostu te elementy ze sobą łączymy tutaj na, na wcisk. Ok, jest tarcza hamulcowa. Teraz bierzemy sobie siłownik lewy. To jest lewy? Tak, tutaj zobaczcie. Czy będzie widać? Tak, widać. Jest L. Więc to jest lewy siłownik i bierzemy też zacisk hamulcowy, też lewy. Już znalazłem literkę. O, widzicie, w tym miejscu jest. I chcemy połączyć te dwa, te dwa elementy, ale jeszcze nie wiem jak. Czyli tak, tu jest literka L, a ten zacisk montujemy jak? A, dobra, czyli tutaj jest mały taki sworzeń, tutaj wciskamy ten, ten element. No, nawet nie wciskamy, po prostu przykładamy, to nie jest na wcisk. I tutaj w tym miejscu przykręcamy śrubką C P. Ok, elegancko. Teraz bierzemy sobie tarczę hamulcową złożoną i chcemy ją umieścić w ten sposób w zacisku. Ciach. I teraz co dalej? Bierzemy sobie zwrotnicę lewą. Zwrotnica lewa to jest ta. Literkę L widać o, w tym miejscu. I teraz umieszczamy to W ten sposób. Tak jest. I przykręcamy za pomocą dwóch śrubek C P. No dobra, nie, teraz nie wypadnie? Nie wypadnie. Dobra. I teraz odwracamy sobie w ten sposób. Bierzemy e, ramię układu kierowniczego i jak przymocowujemy? W tym miejscu, tak? Jeszcze przy... W tym miejscu nakładamy. O, odwrotnie się nie da, bo tutaj jest jeszcze taki kwadratowy otwór i w ten sposób nie będzie, nie będzie pasowało, a tutaj cyk i pasuje. Dobra, bierzemy sobie dwie śrubki D M. O, tak się uda. Ok, wstępnie jest jedna śrubka. Ok, następny krok to bierzemy sobie ramię zwrotnicy lewe. Tutaj mamy literkę L w tym miejscu i montujemy w, tutaj. Za pomocą oczywiście śrubek D M, czyli te same, co były wcześniej. Ok. I teraz bierzemy sobie y, koło, to które właśnie, którego wcześniej używaliśmy, <clears throat> i umieszczamy tą naszą tarczę hamulcową tutaj w tym miejscu. A, i dobra, mamy tutaj takie małe wycięcie i w środku też mamy taką wypustkę, więc staramy się to właśnie wpasować w ten sposób. Ciężko to skontrolować, ale tarcza się nie rusza, a powinno być razem z kołem, więc chyba trafiłem. Teraz od przodu w środek piasty wkręcamy A, okej. E, więc najpierw wkładamy jeden z krążków, czyli taką, no widzicie, nie jest metalowe, tylko plastikowe. O, krążek już jest w środku. I teraz za pomocą śruby M M łączymy koło z tarczą hamulcową. I tu jest pewnie ta sama, e, ta sama zasada co z Dodge'em. No jest rozklekotane, ale jak to mocniej będę przykręcać, znaczy generalnie to jest luźne i będzie luźne prawdopodobnie. Spróbuję mocniej przykręcić, ale pewnie za chwilę koło nie będzie się chciało w ogóle, w ogóle kręcić. Albo i nie. Albo jest taki dystans, że akurat tutaj, bo chyba jeszcze mogę dokręcić, ale jest bardzo duży opór. O! O! O, prawie, już muszę naprawdę mocno. No, albo i nie. No ale jest okej, no dobra, zamontowane. I teraz bierzemy sobie <laughs> nasze podwozie i będziemy to montować, że to jest lewe, no to trzeba to zamontować z lewej strony. Na rysunku jest normalnie, nie jest odwrócony model, czyli o, teraz będzie dobrze. Cyk. Tutaj pasuje i za pomocą śruby Q M przykręcamy koło do podwozia. Od góry? Od góry. No ciekawe, żeby tam trafić. No trochę na oślep się to robi. Nadal jeszcze. Czyżbym trafił? Tak, trafiłem od razu. Okej. Dobra, dokręcono do końca. Ładnie się skręca delikatnie. Super! Tak jest. I co? Teraz jedyne co jeszcze robimy, to już można z powrotem tutaj wrócić z kołpakiem. Już jest wciśnięte. To coś, co według mnie nie ma sensu w ogóle w tej budowie. Się w ogóle nie trzyma w żaden sposób. O, teraz się zaczęło trzymać, tylko że jest krzywo w ten wciśnięte. No, no. No chyba, że teraz jest właśnie problem, bo teraz są... Jest śruba, jest ta podkładka. O, teraz, teraz tak, teraz się trzyma mocniej. Tak mi się wydaje. I Iveco. Wciskamy. Cyk. Gotowe.
<laughs> Ten wydech to chyba nie tędy, bo zahacza o oponę. Dobra. Dalej. Dalej. Teraz już sobie właśnie dobrze jest przygotować wodę. Ciepłą wodę, dokładnie, żeby naszą oponę zmiękczyć, więc zaraz wracam.
A few moments later.
<clears throat> Dobra, już jestem. Musicie mi uwierzyć na słowo, że mam miskę z gorącą wodą i wkładamy ją, oponę do właśnie tej wody. I na ten czas, co my sobie będziemy składać resztę rzeczy, ona już fajnie nam zmięknie. Więc lecimy. Łączymy sobie dwie tarcze. Nie tak. Jestem głupi. <laughs> Oczywiście, że w ten sposób. Ok. Dalej zacisk. W ten sposób wkładamy. E, nie, najpierw zacisk z siłą, z tą, z czym? Z zaciskiem. O, a tutaj nie mam tego sworznia. Jakby był ułamany. No niestety. Nie wiem, czy ja wina, czy ja dostałem wadliwy, czy gdzieś się złamał, nie wiem. Szczerze mówiąc. Śrubka C P. Dobra. Dalej wkładamy ciach tarczę hamulcową. Teraz zwrotnica. I zwrotnicę, nie, to tak, o właśnie, w ten sposób. Zwrotnica teraz tu. W ten sposób. Tak jest. Ok, już się wystraszyłem, że mam zaślepione te, ale widzę, że na rysunku też tego nie ma. Mm, dwie śrubki też C P. O, coś nie złapałem. Nie trafiłem. Ok. Teraz bierzemy sobie samą felgę. Aha. Samą felgę, do której trzeba najpierw wkręcić piastę. Cztery śrubki. Za pomocą czterech śrubek jest. Zamiast czterech śrubek B M. Więc tutaj mały brak w instrukcji. Ok. I teraz wkładamy zacisk do felgi. Wkładamy do środka ten krążek i bierzemy śrubkę M M i wkręcamy w sam środek.
No i właśnie. I teraz zamocowałem ją tak mocno, że nie da się kołem obrócić. Teraz jest, da się obrócić, ale z oporem. Nadal jest opór. O. Jest git. Zaraz mi bateria padnie. No dobra, to wstrzymam się z tym i zaraz jak baterię naładuję, to będę kontynuować. Dobra, bateria naładowana, możemy kontynuować, czyli mm, teraz bierzemy właśnie sobie te dwa elementy, przytykamy w ten sposób, o, i przykręcamy dwiema śrubkami D M. D M. Znowu bym sobie wbił śrubokręt, na szczęście między palcem i wlazł. Ok. Teraz pora założyć oponę. Wyciągniemy ją sobie. Tu jest opona. Dobra. Trzeba ją osuszyć. <clears throat> Synchronizacja. No. Która będzie git. Dobra, jeszcze tu w środku też. Dobra, jest sucha i jest bardzo plastyczna. Super łatwo. Cyk. Mówią, że jeszcze można ją uelastycznić też przez parę minut ugniatać, ale to dla tych, którzy mają zamiast rąk i madła. Yy, dobra, i teraz i teraz bierzemy sobie jeszcze jedno kółko. Jeszcze jedno kółko. Znaczy nie jeszcze jedno kółko, tylko właśnie no, prawe. I cyk w to miejsce. I za pomocą śruby Q M montujemy prawe koło do podwozia. Ciekawe, czy mi się też tak uda trafić. Jak, no jest, jak wtedy. Już widzę, że jest trochę trudniej. Hmm. Przede wszystkim śruba nie chce się za bardzo trzymać. Może tak. Najpierw ja sobie po prostu nakręcę tak, w ten sposób. Dobra, już się pojawiła tam. I teraz nakładam tu. Nie wiem, czy trafiam, czy nie. Wtedy trafiłem za pierwszym razem, więc wiadomo, że teraz... O, dobra, wskoczyło. I teraz już mogę kręcić aż do końca świata.
O, no i elegancko. Tylko nie wiem czemu, jak to koło się skręca bardzo fajnie, luźno, tak to stawia większy opór. Mhm. Może jak go rozruszam, już lżej chodzi, ale nie tak jak to. O, zobaczcie, to się, mogę tak, a ten ani drgnie. Ok. No, kolejna rzecz to oczywiście trzeba kółeczko zamknąć, czyli nakładamy sobie nakrętkę, która się nigdy niczego nie trzyma. Nie widzę jej sensu, bo i tak jest pod kołpakiem. Chociaż w sumie bardzo dużo rzeczy składamy, które w przyszłości nie będą widoczne. Mają w zasadzie tylko sprawić przyjemność nam składającym. Chyba że jest to właśnie taki kołpaczek, który nie za bardzo chce być na swoim miejscu. Jak się blokuje, to w zły sposób. On cały czas jest krzywo. Jak go nie wrzucę, to się krzywo wsadza i ja potem jak go wcisnę, to nie chce się, nie, nie da się go wyciągnąć. A... No dobra, powiedzmy, że to jest tak, jak powinno być. I kołpaczek. No i pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. I w ostatnim kroku odwracamy dziada. Bierzemy sobie drążek kierowniczy. I teraz tutaj są takie wypustki. To tymi wypustkami w stronę tyłu, yy, tyłu ramy. Przykładamy tutaj w ten sposób, żeby, jak widzicie, tutaj się nakładało i za pomocą dwóch śrubek D M łączymy te elementy. O, jak zwykle odpadło. No nie jest łatwo przykręcić, bo bardzo to jest giętkie. Ale znowu sobie wbiję śrubokręt w palec. Ok. Z tej strony jakoś się przykręciło, jeszcze z drugiej. Ok. Skręca, skręca. No i to wszystko. Tak właśnie się prezentuje nasz ciągnik Ferrari wraz z dwoma przednimi kołami. Jak widzicie, nasza rama już powoli może być ciągnięta przez konia, <laughs> bo są dwa koła. <laughs> No. Ciągnik prezentuje się coraz lepiej, więc czekamy na kolejne elementy. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na mojego Discorda. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie oś tylną oraz napęd. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!